Cisza głośniejsza niż słowa, jak brak komunikacji niszczy związki. Komunikacja stanowi fundament każdej relacji międzyludzkiej. W związkach romantycznych, przyjaźniach czy relacjach rodzinnych zdolność do wyrażania myśli, uczuć i potrzeb jest kluczowa dla budowania głębokiego porozumienia i zaufania. Jednak w wielu przypadkach to nie otwarte konflikty, lecz cisza prowadzi do największych pęknięć w relacjach. Brak komunikacji może powodować niezrozumienie, frustrację oraz stopniowe oddalanie się od siebie. W myśli buddyjskiej szczególnie podkreślane jest znaczenie świadomego słuchania, współczucia i mądrej komunikacji jako sposoby na uniknięcie cierpienia w relacjach. Cisza może być wyrazem głębokiej refleksji, ale równie często staje się narzędziem ucieczki od problemów. Kiedy partnerzy przestają się dzielić swoimi myślami i emocjami, pojawia się dystans, który może być trudny do przezwyciężenia. Jednym z najbardziej destrukcyjnych efektów braku komunikacji jest narastające poczucie osamotnienia, nawet w obrębie związku. Buddyzm uczy, że cierpienie wynika często z pragnienia i przywiązania do oczekiwań wobec drugiej osoby. Kiedy komunikacja zanika, ludzie zaczynają projektować swoje lęki i wyobrażenia na temat partnera, co prowadzi do fałszywych interpretacji i niepotrzebnych konfliktów. Buddyzm kładzie duży nacisk na świadome słuchanie i mądrą mowę. Thich Nhat Hanh, jeden z najbardziej znanych nauczycieli buddyjskich, podkreślał, że prawdziwa komunikacja zaczyna się od umiejętności słuchania z empatią. Oznacza to otwarcie się na drugą osobę bez oceniania i potrzeby natychmiastowej odpowiedzi. Czasami sam akt wysłuchania może być uzdrawiający. W buddyjskiej praktyce ważna jest także świadomość słów, jakie wypowiadamy. Słowa mają moc budowania lub niszczenia relacji. Mądra mowa oznacza rezygnację z krzywdzących słów, kłamstw i plotek na rzecz komunikacji, która jest życzliwa, prawdziwa i przynosząca pożytek. Brak otwartego dialogu w związku prowadzi do licznych problemów, takich jak narastająca frustracja i niezrozumienie, gdy partnerzy nie dzielą się swoimi myślami, zaczynają interpretować sytuację w sposób, który może być niezgodny z rzeczywistością. Poczucie osamotnienia cisza może sprawić, że jedna lub obie strony zaczynają czuć się opuszczone i niekochane. Rozwód lub rozstanie w dłuższej perspektywie brak komunikacji może prowadzić do nieodwracalnego zerwania więzi. Aby uniknąć destrukcyjnego wpływu ciszy na związek, warto zastosować kilka zasad inspirowanych buddyjską mądrością. Praktykowanie uważnego słuchania zamiast przerywać i oceniać, warto skupić się na tym, co druga osoba naprawdę chce przekazać.
Mądre wyrażanie myśli, wybieranie słów z troską i szacunkiem może zapobiec wielu konfliktom. Regularne rozmowy o uczuciach, nawet jeśli wydaje się to trudne, warto wyrobić nawyk dzielenia się swoimi emocjami. Praktyka uważności pozwala być bardziej obecnym w relacji i dostrzegać potrzeby drugiej osoby. Zrozumienie nietrwałości wszystko się zmienia, dlatego ważne jest docenianie chwil spędzonych razem i dążenie do harmonii. Cisza może być potężniejsza niż słowa, zwłaszcza gdy staje się bronią w konflikcie lub ucieczką od problemów. Brak komunikacji może prowadzić do rozpadu relacji, lecz praktykowanie uważnego słuchania i mądrej mowy może pomóc odbudować porozumienie. Buddyjska mądrość wskazuje, że kluczem do udanych relacji jest świadomość, współczucie i zdolność do wyrażania siebie w sposób budujący, a nie niszczący.